Dla mnie zaproszenie znajomych rodziny jest tak stresujące i męczące, że rzadko to robię, a rodzice nawet w dorosłym życiu potrafią mnie skrytykować. Jeżeli coś jest dla Was stresujące, męczące i dlatego z tego rezygnujecie, to może być to po prostu oznaką Waszego zadbania o komfort. Natomiast jeżeli mielibyście ochotę zapraszać znajomych, ale macie w głowie głos rodzica, który mówi: hej, musisz to wszystko posprzątać, musisz się teraz tak postarać, musisz być doskonałą gospodynią, no to wtedy rzeczywiście może warto przyjrzeć się tym myślom, które wtedy się w głowie pojawiają i na przykład w procesie terapii przepracować je tak, żebyście mogli nadal korzystać ze spotkań towarzyskich, ale żeby nie były one dla Was po prostu źródłem stresu. A co do krytyki ze strony rodziców, no cóż, tutaj warto jest zaopatrzyć się w taką umiejętność, jaką jest asertywna komunikacja. To nie jest oczywiste, dlatego że w naszych domach rzadko komunikowano się asertywnie. Zazwyczaj komunikujemy się ze sobą przymusem, żądaniem albo jakimś milczeniem też. Natomiast ta asertywna komunikacja pozwala na to, że jeżeli jesteście dorosłym dzieckiem, to z szacunkiem do swoich rodziców oczywiście nadal możecie się z nimi komunikować i stawiać granice, jeżeli oni je przekraczają. Dobra wiadomość jest taka, że nigdy nie jest na to za późno i w każdym wieku możecie skorzystać z terapii, z warsztatów, z innych metod nauczenia się takiej komunikacji, po to, żeby jakość waszego życia się podniosła.